Co to znaczy, że SNP Sprint znosi bariery wzrostu?
W wielu firmach mamy taką sytuację, że niestety rozwiązanie IT nie nadąża za szybkim rozwojem firmy. Dotyczy to głównie małych firm, w których rozwiązanie IT było implementowane na samym początku i niestety dość wolno przystosowuje się do rozwoju firmy. Potrzebna jest informacja tu i teraz. Aby podjąć decyzję, zarząd chciałby mieć informację online. W związku z tym potrzebujemy najczęściej nowego rozwiązania. System SAP nie powoduje żadnych barier w rozwoju,
Pytałem Cię o SNP Sprint, a Ty opowiadasz o SAP-ie. To jaka jest różnica między Sprintem a SAP-em?
bo SNP Sprint to SAP. To to samo rozwiązanie, ten sam system ERP, na którym pracują najwięksi w Polsce i na świecie liderzy branż i firmy najbardziej rozwijające się. Przygotowaliśmy SAP-a w formie pakietu gotowego do pracy. SNP Sprint, można powiedzieć, to gotowiec, którego podczas wdrożenia dostosowujemy do wymagań klienta. Dzięki temu nie zaczynamy od pustej kartki. Wdrożenie trwa krócej, możemy zaoszczędzić tym samym czas i pieniądze.
A co jest w środku Sprinta?
Wszystko to, co potrzebne jest do prawidłowej działalności gospodarczej średniej firmy. Począwszy od obszaru zakupów, produkcji, sprzedaży, poprzez księgowość, controlling, a zakończywszy na raportowaniu.
A co, jeśli SNP Sprint jest niewystarczający?
SNP Sprint, podobnie jak SAP, nie ma ograniczonych możliwości. W każdym momencie do rozwiązania SNP Sprint można dodać nowe funkcjonalności lub zintegrować rozwiązanie z innymi aplikacjami, takimi jak e-commerce, CRM czy aplikacje HR-owe. Takie zmiany można dokonać już w trakcie wdrożenia, po wdrożeniu, w kolejnym etapie lub w trakcie pracy z rozwiązaniem.
Czy to oznacza, że Sprint jest dla każdej firmy?
Nie. Rozwiązanie Sprint nie jest dla każdej firmy. W drodze analizy przedwdrożeniowej porównujemy, czy model zaszyty w SNP Sprint pasuje do pracy klienta. Jeżeli tak, jak najbardziej rekomendujemy wdrożenie rozwiązania. Jeżeli nie, rekomendujemy wdrożenie klasyczne.
Okej, to kiedy i za ile mogę mieć system SAP w firmie?
Wdrożenie rozwiązania SNP Sprint może trwać nawet 3-4 miesiące i kosztować już od 400 tysięcy polskich złotych.
Dziękuję.
Dziękuję.